Naukę empatii i wrażliwości, która skutkować ma zaszczepieniem w dziecku nawyku pomagania, warto rozpocząć od najmłodszych lat. Tarnobrzeskie przedszkolaki już się do tego stosują. Wzięły udział w charytatywnych warsztatach z makramy, by pomóc chorej dziewczynce. Na rękodzielnicze charytatywne warsztaty zaprosiła Ewelina Kołodziejska, której pasją jest szydełkowanie i tworzenie ozdób ze sznurka. Wzięły w nich udział pięciolatki z Tarnobrzeskiej Akademii Malucha.
Warsztaty mają na celu bardzo dużo wyćwiczenia ręki oraz naukę splotów.
Dzieci pod okiem swoich opiekunów wykonywały po dwa bryloki z makramy, łącząc sznurki z koralikami. Jeden z nich tworzyły dla siebie, drugi przekazały na akcję charytatywną dla 12-letniej Kingi Naparło.
Dostałam informację od pani Justyny Koledy, że organizuje kolejny bazarek dla kolejnej chorej dziewczynki, więc też długo się nie zastanawiałam, no i stwierdziłam, że no czas nagli, no to my też naglimy. Jest to Kinga, ma wadę rozwojową, zbieramy teraz na rehabilitację na jej chore uszko. I co dzieci też fajnie mówiły przed zajęciami, że one chcą pomagać, więc też musimy wykorzystać ich chęci, żeby pomagać po prostu dalej.
Przedszkolaki pracowały z wielką radością i zapałem. Jak poradziły sobie z tak ważnym zadaniem?
Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Zaczynałam warsztaty z dziećmi od trzeciego roku życia i naprawdę jestem w szoku to, co dzieci potrafią. Fakt, rzeczywiście czasami zdarzają się takie problemy z nożyczkami, ale to no, jak w każdej grupie wiekowej. Ale naprawdę świetnie sobie, jestem pod wrażeniem, że tak sobie dają radę. Bryloki wykonane będą i przerzucimy je po prostu na akcje charytatywne, na bazarek, który jest dostępny na Facebooku.
Tu każdy może wylicytować lub wystawić na licytację jakąś rzecz czy usługę. Wszyscy mogą także wspomóc dziewczynkę, biorąc udział w zbiórce na portalu siepomaga.pl.